Hej wszystkim, z tej strony szendi, z kolejnym materiałem na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy sobie w party z MWK. Cześć, cześć, cześć.
Witam bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie, tak, jeśli jakieś nowe osoby są na kanale, to zapraszamy bardzo serdecznie do subskrypcji oraz możecie wpadać też na kanał MWK, to zareklamowałem cię, widzisz?
Siema, siema. O, dzięki stary.
<laughs> Ło!
Subskrybujcie iSuperMWK. Ej, tutaj będziemy łowić te świni, będziemy łowić świnie.
O nie, ja już spadłem, dobra. A świnki będziemy właśnie, bo najgorsze w party zawsze jest to, że nigdy nie wiadomo, o co chodzi.
O, knury!
No co?
Knurza moc!
Dlaczego ich jest aż tak...
Knurza moc! Oh yeah, nigga!
Ja. Ale poczekaj, to...
Oh yeah!
Ej, ale poczekaj, ją można zaciągnąć do siebie, czy ją trzeba wepchnąć?
No tak, tak. Nie no, trzeba tam do swojej tej zagrody jakby, stary. No ja mam trzy, widzisz?
What? Jak ty to robisz?
Ja knurza moc mam! <laughs> Knurza moc, mordo!
<laughs> O, ej, co? Dobra, coś mi wpadło, ale to nie ja zrobiłem.
Wszyscy piszą, bracia knury lecą na szybko.
Bracia, który lecą na co?
Bracia knury lecą na szybko! Ej, kurde, już mnie ktoś wyprzedził.
Ej, dobra, wiesz jaki jest problem? Ja tego nie ogarniam zupełnie i dlaczego jak ja...
Ta świnia mi ucieka!
What? Dlaczego ja jej nie mogę złapać?
Bracie, dlaczego uciekasz przede mną? Nie rób tego!
Jak ty je wciągasz do siebie?
Normalnie, no, biorę za kudły i łapię, łapię.
MWK! O! Udało mi się! Udało mi się, ale on... Dlaczego jak ja je łapię, to one wyskakują?
One uciekają, nie?
No uciekają właśnie, to jakieś niedobre knury są, to są niedobre knury. Nie, to są lożki.
O!
To są lożki.
To nie są loż... A, że świnie, ta?
To są lożki.
Że świnie, okej, spoko.
No. O, prawie, prawie udało się, no i...
To nie wiem, jakie ty tam lożki znasz, szendi, bo ja nie znam żadnych świnek.
No, co?
Pa, jestem drugi!
Drugie miejsce zająłeś?
Tak to się robi. Oh, yeah, nigga, p, p, p.
No nie, no i bracia, którzy i tak lepsi, no, to znaczy...
No ja wiem, ja wiem.
No.
Ej, a o co tu chodzi będzie?
<laughs> O nie, dobra, może trampolinio jakieś, co?
Co to jest za... Co tu się dzieje? Halo, halo.
Halo, coś.
Halo, Andrzej, Andrzej, halo, co się dzieje?
Wow! Nie!
O shit, ej, o co tu chodzi?
Nie! To trzeba, poczekaj, to trzeba na samą górę? O nie, o co tu chodzi w tej... Co?
Ej, to trzeba zbierać to czy co? Ja nigdy nie grałem w to jeszcze.
What? Ja też to nigdy nie grałem, jak...
A, zbierasz po prostu.
Nie. Poczekaj, a ty, bo to czekaj, to za 3 jest? O co chodzi? Za jakieś punkciki są dodatkowe. Wow. Aha, i kto więcej?
No, musisz to zbierać po prostu, no.
Dobra, to ja to wygram. Dobra?
No ja jak na razie jestem na drugim.
No co? Gdzie to? Poczekaj, gdzie to jest napisane? No naprawdę się...
No po prawej masz, typie.
O, a ja jestem trzeci. Lol, lol, dobra, nie jestem. No co jest? Nie mogę tego złapać.
No ja też nie mogę. O, pięknie, dwie naraz.
What? Zaraz cię wyprzedzę cię, zaraz, wyprzedzę cię, zaraz.
Nie wyprzedzisz mnie.
17, 17. No nie, no już zebrał, no skubaniutki, no to jest zostaw żółte moje, zostaw żółte moje.
Pięknie, pięknie. Tak się gra, widzowie, tak się gra. Tak się gra, widzowie.
Jak do tego czerwonego doskoczyć, MWK?
Generalnie. No właśnie nie wiem, to double jumpem chyba trzeba jakoś.
Halo, to jakieś oszukane, to... No nie, no ty pierwszy jesteś znowu, jak ty trenowałeś, chyba przyznaj się.
Huhu, nie, ja pierwszy raz to gram w ogóle.
No właśnie, no co, znowu?
Ha, jestem pierwszy!
Nie, to ustawione jak najbardziej, o!
Oh yeah, nigga, tak jest. Tak jest, zostawcie łapkę w górę. Ej, gdzie co?
Tak jest, jeszcze się przyznał, no ale...
A, tutaj trzeba ten, rozwalać chyba nietoperze, zbierać je w sensie, czy tam zabijać, nie pamiętam.
Nie. What? Co, dlaczego ich jest tak... Nie gadaj.
Ta, trzeba je bić? Nie pamiętam. Push me, no, to trzeba je uderzyć.
Ło, ło! Dobra, to je trzeba, dobra, ale to co, kto więcej nietoperzy zabije?
No.
Ta.
Co?
Ale to nie jest w ogóle łatwe, nie?
Kto wymyśla te minigierki?
Jo, to jakiś dziwok.
No dlaczego ty znowu masz drugie miejsce?
No bo ja jestem kozak.
Weź.
Jestem najlepszy w tym, co robię, czyli grać w Minecraft. Bo ja umiem, a ty nie, lecę tutaj.
Jak on to robi w ogóle, że ty... Nie, wiesz co, nie.
Ja nie wiem, jak ja to w sumie robię. Ja biegam i zabijam te małe ptaszki. Znaczy nie topery.
No i dlaczego ja mam 5 <laughs> ptaszki?
<laughs> Ptaszki zabijam, ptaszki.
No dlaczego? No 15 już masz? Weź, że trochę fory daj, ty.
No. Ale ja tutaj nie rywalizuję z tobą, tylko z innymi ludźmi, mordo. Na takiej zasadzie to wygląda.
No, ty nie możesz wszystkiego...
Ej, ja jestem dalej pierwszy, jo, jak ja to robię?
Ty nie możesz wszystkiego wygrywać, to jest nie w porządku.
Ja jestem najlepszym Minecrafterem, yo, a ty jesteś Szendi.
Jak ja nie mogę w to trafić nawet! No nie.
<laughs> O, znowu pierwszy.
No co? Nie mów, że ty znowu miałeś pierwsze miejsce.
No. Ej, dobra, tutaj musimy wejść w te. Nie, pod tym musimy się chować, pod tym musimy się chować chyba.
Ej, czemu nas jest... Czemu nas jest tak mało? What? Co? Chwila. O, czy tutaj coś spadnie?
No, teraz o, śnieg pada, no trzeba się chować.
O nie! Śnieg w Minecraft, ale to... Wow, co jest jeszcze więcej tego? O co chodzi? To coraz łatwiej!
Nie, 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 chyba nie, nie wiem w sumie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale to... What? Czemu więcej się pojawiło tego?
Czemu ten typ, ja przez niego nic nie widzę? Idź sobie stąd, gościu, o.
Nic nie widzę! Jak on jakiegoś skin trolla robi, zobacz, on się w drewno zamienia. A nie, tego jest coraz mniej chyba.
No, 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 ja muszę skaczeć, bo nie widzę.
No.
Skaczeć, tak, skaczeć. MWK skaczeć.
Skaczeć? A nie, one się po prostu zmieniają, a jest tyle samo. Ale dobrze, bo to chyba nie można się wypchnąć, nie?
Ale tutaj widzisz, że typy giną.
Typy, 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 typy. Typy giną? Ktoś zginął?
Typy giną, no.
Nie, no tyle samo nas jest, co było. Czwórka była na początku.
A bo ja wiem, Szendi. Nie patrzyłem, z kim graliśmy.
A bo ja też nie wiem w sobie.
Ej, gdzie?
Wow! Jak ja to wygram chyba.
Wow!
O, cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć Szendi.
Jestem w twoim...
Nazywam się Marcin.
Jestem w twojej głowie. Shit! Ej, to...
Oh yeah, nigga, nigga, nigga.
Cóż za ekscytująca minigierka.
Oh, nigga, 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 nigga.
Śnieg pada, to normalnie jak w święta. Tylko że... No,
Ja jestem tu kozakiem, nie, generalnie.
bo to generalnie...
Ej, a ciekawe, kto wygra.
What? O nie! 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 Jest! Co? Dlaczego to jest w tym? Prawie się nie uda... What?
What the hell?
O nie!
Oh yeah.
O nie! Nie, nie zdąży, nie! Ha!
Naprawdę, Szendi?
O, w ostatniej chwili.
Nie zdążyłem?
Co? Co jeszcze raz?
A teraz jest...
No, nie.
Po, dałeś radę, skubany.
O nie, co? Zginąłem!
Zginąłeś? Gdzie to je?
Ja nigdy chyba w party nie nagrywałem.
O.
Albo z raz może.
Ja nie, nagrywać nie nagrywałem na pewno.
Nie nagrywałeś party?
Na pewno nie.
O, dobra, tu jest, tu jest.
O, shiten!
Ej, dwóch was zostało tylko, nie. Jak ty to znowu wygrasz?
Co? On mnie uderzył! On mnie uderzył!
Jak? Co?
On mnie uderzył, co za świniok! Ale i tak, drugie miejsce.
Jak? Co?
Znowu jest. A, tu będziemy orać te, no, jak najwięcej.
Ci mówię, że... Wow, jak najwięcej oraj pole na co? Nie, ja tego nie powiedziałem, wiesz, o co chodzi.
Jo, jak mi to ostro muli, nie? To mi wtedy...
A to trzeba... Co trzeba orać? Halo, od czemu to?
Czemu to się z tym nic nie dzieje?
No nie, mi to działa.
What? Ej, mi to nie działa.
No musisz przytrzymywać i lecisz, stary. Jak to możliwe, stary?
Spójrz na mnie.
Ej, mi się też nie... A, bo tu musisz zacząć od swojego koloru jakby, mordo. I tak go przeciągasz, no.
Co? No nie!
A ja twój kolor chyba już zakopałem.
<laughs> Dobra.
Patrz, wygrałem znowu, jestem mistrzem.
No co?
O, to jest ogień, uwielbiam to.
Się czuję już. Co to jest? Co to jest?
Uuu. Oh yeah, nigga. Holy shit, to jest najlepsze.
Co to jest? Co trzeba zrobić z tym mieczem?
Masz, stary, ten, kolorki pokazane.
Znaczy...
I musisz w nie strzelać, żeby jechać jak najszybciej, rozumiesz?
Ło, ej, to jest sztos, to jest serio sztos. What? Ej, to jest genialne!
A ty masz inny kolor niż ja chyba, nie?
Ja mam niebieski, poczekaj. No nie, no ty znowu wygrasz, Marcin!
No właśnie nie, ej, nie wygrywam. Nie wiem, czemu w ogóle nie przyspieszam, stary.
Ło! Ole mi przyspieszyło teraz, o co chodzi?
Ja ciągle trafiam, ale nie ten, nie przyspiesza mnie w ogóle.
Ej. Ale to schodzi jakoś w ogóle, o co chodzi?
Ło, jak dostałem speeda jakiego!
Czemu to tak... Ja... Czemu to tak...
Jakiego ja szalonego speeda dostałem!
Ej, wulkan, gdzieś ty tam wywiał? Dlaczego? Ej, ja w to trafiam i to mi nie daje speeda, albo mi schodzi strasznie na inną stronę.
Ej, ja no właśnie nie wiem, o co chodzi, nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale wygrywam!
Ale tobie też tak schodzi?
Ło, jak ja lecę, gościu!
Co się dzieje? Dlaczego ty... Co on robi? No nie, ja wiesz co, ja nie...
<laughs>
Ja z tobą nigdy nie rywalizuję, to jest nie w porządku. No nie, ja będę ostatni. Dlaczego tak zawsze jest? Ja na swoich filmach? Nie. No nie.
Ja w to nie wierzę.
Jak to normalnie jakiś Need for Speed.
<laughs>
Ej, ja jestem ostatni, naprawdę.
Jo, ej, ja nic nie słyszę, stary, czekaj. O, wygrałem.
Jo, dlaczego to jest tak głośno?
Wygrałem, dziękuję bardzo.
No nie, WK, jestem ostatni.
Po raz kolejny wygrywa Marcin.
Nie wierzę w to, to jest oskamowane jakieś, to jest oszustwo.
A tutaj się bijemy, czy co? Co tu się dzieje?
Oszustwo, nie tylko, nie, tu będzie trzeba zwierzątka zabijać.
Animal... A, mamy
O nie, -1, -1, to ja nie, -1, to ja nie, dziękuję. Dlaczego ono tak popyla ta? No nie, dlaczego one uciekają? MWK, powiedz mi coś.
Czekaj, bo ja zabijam krówki, najbardziej się opłaca, gościu.
Ło, dobra, zabita krówa. Ło, który jestem znowu? Ale nie, to są minusowe, halo, minusowe, to ja nie, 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 dziękuję. O, ale kurczaki są na strzała, chyba najbardziej się kurczaki opłaca, bo one nie uciekają.
Krówki się najbardziej opłaca, stary.
Ale kurczaki są na strzała, a krówki trzeba na parę razy.
Patrz, ja już mam 50, gościu.
Ładnie uciekaj, tak! Zostaw mi ją, gościu! On chciał mi ją sksuć. O, dobra, jest zabita, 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 to jest -1.
Ksuć!
No prawie mi no znowu -1!
To ty w lolu jesteś, stary.
No nie, dlaczego ona tak... Świnioku! Dobra, zabiłem knura.
Dobra, mnie tutaj nikt raczej już nie pokona w tym.
Ile? No co?
<laughs>
Ja mam 8?
O, nie wierzę, nie wierzę, stary. Nie wierzę.
Co?
<laughs> Miałem prawie 100!
Co mam 0?
<laughs> Tak to się robi, mordy, tak to się robi, dziękuję bardzo.
O co chodzi w tej grze?
Możecie zostawić łapka w górę.
Ja! To jest coś ten deseń.
No nie, to stary niszczy się teren po prostu. Musisz biegać i uważać, żeby nie spaść.
Aha. Ale on niszczy się za nami, czy on się sam niszczy? Sam się niszczy.
Tam niszczy się, nie widzisz? Randomowo.
Wow, jak to trudne chyba. Teraz ja wygram.
No to będzie, ale później trudne.
Teraz ja a no fuck, bo wtedy to już w ogóle nie będzie szło ogarnąć.
No, to będzie ciężkie.
Ja nie mogę.
Wow, ej, ale to coraz szybciej się niszczy.
Wow, ale to przegrasz. To przegrasz. Ja się muszę chociaż zrekomendować. No nie! Nie, nie, no nie, no kurde, dlaczego ja się na to zgodziłem? Dlaczego? No w sumie sam...
Dobra, ja spadłem.
Co? Co?
<laughs> Ja spadłem.
Pierwszy!
<laughs> Ja drugi.
Pierwszy!
Ale ja drugi.
Mówiłem! Mówiłem, mówiłem.
<laughs> Oh my god!
Ale dobra, ciszej, ciszej.
Oh yeah! Tak to się robi.
Ej, czy ja mam trzy, co trzy w ogóle? Co, jakieś punkty?
Ja mam miejsce pierwsze, zostawcie subskrypcję na moim kanale.
Dobra, ale to na moim też w takim razie.
No.
<laughs> Bo my się nigdy nie możemy normalnie pożegnać i w dalszym ciągu nie możemy się normalnie pożegnać. To jest jakieś, ja nie wiem. Wiesz? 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 No tak, jeszcze... Dobra, poczekaj, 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 poczekaj.
Ah!
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, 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 cześć.